Witajcie! Co nas dziś czeka? Siła asymilacyjna. Karol Bielski, odwrócona lekcja, cykl Biologia do matury. Zapraszam. Znowu fotosynteza, znów jakieś cykle biochemiczne, znów kucie na pamięć. Czy to się kiedyś skończy? Na rozszerzonej biologii nie. Ale zobaczysz, nie taki diabeł straszny, jak mu się w kaszę nadmucha. To, czym dziś będziemy się zajmować, to faza fotosyntezy niezależna od światła, zwana dość niefortunnie fazą ciemną. Zanim jednak do tego przejdziemy, przypomnijmy sobie fazę zależną od światła, bo bez niej nie zajdzie ta omawiana dziś. Kluczowe są tu produkty tej fazy zależnej od światła, a więc siła asymilacyjna, na którą składają się ATP i NADPH. Zatem w fazie jasnej, zależnej, ładujemy baterie i ładujemy przenośniki elektronów. Znaczy je redukujemy i do tego potrzebne jest nam światło właśnie. W tej drugiej fazie, tej dziś omawianej, wykorzystamy tę siłę asymilacyjną, czyli ATP i NADPH, do wytworzenia związków organicznych. Pamiętajcie jeszcze, że faza jasna odbywa się przy użyciu dwóch fotosystemów. Dzięki wędrówce elektronów utworzyliśmy gradient protonowy, a powracające H+ zasilały syntazę ATP. Dziurę elektronową w PS1 wypełniliśmy elektronami z PS2, zaś dziurę w PS2 wypełniliśmy elektronami pochodzącymi z fotolizy wody. Jeśli nie pamiętasz tego dokładnie, zapraszam do poprzedniej lekcji o tutaj. To, czego nie omówiliśmy na poprzedniej lekcji i chyba zrobimy to teraz, to tak zwana fosforylacja cykliczna. O co chodzi? Fosforylacja to proces przyłączenia reszty fosforanowej do ADP. No i powstaje oczywiście ATP. Zatem wytworzenie ATP w taki sposób, jak opisałem przed chwilą, to tak zwana fosforylacja niecykliczna. Trzeba stale dostarczać elektrony z fotolizy wody, żeby można było produkować ATP. U bakterii często zachodzi fosforylacja cykliczna. Dotyczy tylko fotosystemu pierwszego i elektrony wybite z tamtejszych barwników Powracają z powrotem, by zapełnić lukę elektronową. Elektrony krążą i stąd cykliczność w nazwie. Tylko że nie powstaje tutaj NADPH, no bo elektrony nie trafiają na przenośniki, a zamiast tego z powrotem do fotosystemu. Nie zachodzi zatem fotoliza wody, nie uwalnia się też tlen. Jedyne, co udaje się uzyskać, to gradient protonowy, a w efekcie czego zasilanie dla syntazy ATP i ATP powstaje. Skoro już na przykładzie zadania maturalnego sobie to omawiamy, to zróbmy wreszcie to zadanie. Choć już pewnie nie ma o czym mówić. Przedstawiona na schemacie fosforylacja niecykliczna, ponieważ zachodzi fotoliza wody, zaangażowane są obydwa fotosystemy, powstaje oprócz ATP także NADPH. No dobrze, przejdźmy do tego, po co się dziś tu spotkaliśmy. Faza niezależna od światła. Zacznijmy od nazewnictwa. Otóż faza zależna od światła, czyli faza jasna, tu nie ma wątpliwości. Od zachodzi wtedy, kiedy świeci. Natomiast faza ciemna sugerowałaby, ta nazwa by sugerowała, że zachodzi tylko w nocy, czyli kiedy jest ciemno. Tymczasem zachodzi niezależnie od tego, czy świeci, czy nie świeci. Zatem zdecydowanie lepszą nazwą niż faza ciemna będzie nazwa faza niezależna od światła.
Okej.
Cykl Calvina, czyli właśnie ta niezależna od światła, to szereg procesów, a właściwie nie szereg, tylko krąg reakcji. Pamiętacie różnicę między cyklem biochemicznym a szlakiem biochemicznym? O tutaj sobie przypomnijcie. W każdym razie mamy tutaj cykl, w którym skorzystamy z siły asymilacyjnej powstałej w fazie zależnej od światła. Pamiętacie, co wchodziło w skład siły asymilacyjnej? Popatrzmy na cykl z zadania maturalnego CKE poziom rozszerzony, zadanie 24, formuła 2015. Zacznijmy od RUBP, czyli rybulozo-bisfosforanu. Zwróćcie uwagę, że nazwano nam tę część tego cyklu karboksylacją. Karbon, węgiel, karboksylacją, więc będzie przyłączenie cząsteczki dwutlenku węgla do akceptora, czyli właśnie rybulozo-bisfosforanu. Tę reakcję będzie katalizować enzym o nazwie karboksylaza 1,5-bifosforybulozy, z angielskiego określana mianem rubisco. Dużo prościej. Zwróćcie uwagę, że RUBP był pięciowęglowy. Po karboksylacji robi się nam związek sześciowęglowy, ale on bardzo szybko rozpada się na dwie trójwęglowe cząsteczki kwasu fosfoglicerynowego PGA.
Nadchodzi ważny moment. Nadchodzi ważny moment reklamy kursu uczenia się. Słuchajcie, przez całą edukację kułem na pamięć podręczniki i zeszyty podyktowane przez nauczycieli. Gdybym wtedy miał do dyspozycji taki kurs, moje życie szkolne byłoby o wiele prostsze. Zatem całe pedagogiczne doświadczenie, wszystko co widziałem, czego się nauczyłem, przekułem w ten kurs. Ucz się z głową. Zajrzyj do linka w opisie, naprawdę warto. A teraz naprawdę ważny moment, redukcja. Jak pamiętacie, zredukować coś, jakiś związek chemiczny, to dostarczyć mu elektronów. Ale skąd wziąć te małe, ujemne gnojki? A pamiętacie NADP+, który podczas fazy jasnej, znaczy tej zależnej od światła, został załadowany elektronami, czyli właśnie zredukowany i powstało NADPH? Oto to NADPH wkracza na scenę i samemu się utleniając, czyli oddając elektrony, redukuje PGA. Żeby to mogło się wydarzyć, potrzebujemy energii, czyli drugiego składnika siły asymilacyjnej. To jest moment, kiedy widzimy, jak te dwie fazy fotosyntezy są ze sobą powiązane, jak produkty jednej fazy wykorzystujemy w tej drugiej. Aldehyd 3-fosfoglicerynowy PGAL to produkt tej redukcji. Oto związek, który jest gwiazdą. W sumie powstaje 6 cząsteczek tego związku, z czego 5 wróci do cyklu, by zregenerować RUBP, ale ta jedna malutka, trójwęglowa cząsteczka cukru tej triozy jest pierwotnym produktem fotosyntezy. Ja wiem, że od głębokiej podstawówki mówią wam, że produktem fotosyntezy jest glukoza. I jest, ale dopiero powstanie z takich dwóch cząsteczek pierwotnego produktu fotosyntezy, czyli PGAL, aldehydu 3-fosfoglicerynowego. Wróćmy jeszcze do regeneracji. Już wspomniałem o tym, ale to jest trzeci etap cyklu Calvina, gdzie z wspomnianych 5 cząsteczek PGAL powstaje RUBP. Zwróćcie uwagę, że tu także niezbędna jest energia chemiczna w postaci ATP, czyli jeden ze składników siły asymilacyjnej powstającej w fazie zależnej od światła. Sponsorem dzisiejszego odcinka jest siła asymilacyjna. A zadanie, któremu się przyglądaliśmy, nad którym pracowaliśmy, właściwie nie jest tak wprost o fotosyntezie, bo mamy znaleźć to miejsce, gdzie cykl Calvina wiąże się z syntezą kwasów tłuszczowych. Jeśli kojarzycie, że kwasy tłuszczowe powstają, a właśnie, zatrzymaj film, zastanów się, Powstają z acetylokoenzymu A, to wystarczy odszukać acetylokoenzym A na schemacie tutaj i mamy odpowiedź. Substratem syntezy kwasów tłuszczowych jest acetylokoenzym A, który w plastydach powstaje w wyniku przemian kwasu fosfoglicerynowego, będącego produktem karboksylacji w cyklu Calvina. U roślin zachodzi oczywiście w chloroplastach, podobnie jak synteza kwasów tłuszczowych. Tradycyjnie, już tak zbliżając się do końca, zróbmy jeszcze zadanko i tradycyjnie jedna analiza znajduje się na Patronite w ramach podziękowania dla moich patronów. Zadanie z 2019 roku, poziom rzecz jasna rozszerzony, zadanie piąte. Na schemacie przedstawiono proces asymilacji CO2 oraz przemiany jej produktów zachodzących w komórkach mezofilu. Podaj nazwę cyklu oznaczonego na schemacie numerem 1 oraz pełną nazwę triozy, która jest jego produktem. Nie będziemy ukrywać, że to nie jest trudne zadanie, biorąc pod uwagę, nad czym siedzieliśmy przez ostatnie minuty. Skoro włączamy do cyklu CO2, co widać tutaj, i powstaje w jego wyniku PGAL, co widać z kolei tutaj, musi to być cykl Calvina, a trioza, czyli nasz pierwotny produkt fotosyntezy, to oczywiście aldehyd 3-fosfoglicerynowy PGAL. A tak z rozpędu spróbujmy jeszcze zrobić tę część B. Na podstawie schematu opisz procesy biochemiczne zachodzące w komórkach mezofilu w sytuacji, gdy produkcja PGAL jest tak intensywna, że przewyższa możliwość transportu tego związku do cytozolu. No wszystko widzimy na schemacie. Musimy to tylko ładnie ubrać w słowa, skoro tutaj jest cytozol. A my z treści zadania wiemy, że jest problem z transportem do cytozolu tego PGAL, to skupmy się na tej części i to, co widzimy, to że nadmiar PGAL, a właściwie z nadmiaru tego związku powstają cząsteczki glukozo-6-fosforanu, z których syntezowana jest skrobia. Dziękuję za uwagę, dzięki za wszystkie komentarze, za to, że jesteście ze mną, że oglądacie te filmy do końca, uczycie się z odwróconą lekcją. Jeżeli pomaga Ci to w nauce, rozważ zostawienie subskrypcji, dzwoneczka. Napisz, co o tym sądzisz. Trzymajcie się. Do usłyszenia, do zobaczenia, do następnego razu.